Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w programie Druga Kawa. Witam Maciej Nowak. Moim gościem jest Arkadiusz Wiśniewski. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam.
Dzisiaj wmurowanie kamienia węgielnego, a właściwie wbicie pierwszej łopaty, bo tak amerykańscy inwestorzy rozpoczynają inwestycje.
Groundbreaking. <laughs>
<laughs> Global Steering System na Północnej.
Tak.
Ile miejsc pracy?
Około 40 na początek, 200 docelowo. Sympatycznie pierwsza inwestycja w tej kadencji. Także miła amerykańska produkcja, motoryzacja, więc myślę, że dobrze wpisze się w profil gospodarczy miasta.
Motoryzacja i amerykańscy inwestorzy to jest ten kierunek, na który Opole będzie stawiać?
Też, znaczy zależy nam na inwestorach zdywersyfikowanych, nie tylko z branży motoryzacyjnej, ale również z wielu innych. Natomiast oczywiście cieszy nas to, że ten kierunek amerykański dalej jest utrzymany, bo to są dobrzy, stabilni pracodawcy. Zresztą tak zażartuję na wypadek wojny europejskiej, wiadomo, kto nas będzie bronił i dlaczego. <laughs>
Ale to nie jest przemysł zbrojeniowy, tylko motoryzacyjny.
No, prawie.
<laughs> Co będą produkować Amerykanie przy Północnej?
To będą elementy układów sterowniczych, dość skomplikowana produkcja. Zresztą myślę, że nie tylko, bo zaczną od tego, a jeżeli się przyjmie inwestycja, to myślę, pójdą krok dalej.
Mhm. I jakich fachowców będą potrzebować? To będzie jakaś wysoko wykwalifikowana kadra, czy no, tacy, że tak powiem, czy to będzie prosta montownia?
Tak jak zawsze w wypadku fabryki będą i inżynierowie, i będą osoby do produkcji takiej typowej przy maszynach, przy wykonywaniu elementów. Nie da się stworzyć fabryki, w której pracują wyłącznie sami ludzie od myślenia, bo to wtedy nie jest fabryka, tylko centrum badawcze.
Mhm, mhm.
Na to też przyjdzie pewnie czas.
Sceptycy pewnie powiedzą, że znowu kolejny inwestor, który będzie słabo płacił.
Nie wiem, czy dotychczasowi słabo płacą, bo nie słychać takich wielkich protestów, żeby źle płacili.
Wiadomo jakie warunki płacą.
Nie brakuje też chętnych do pracy w tamtym miejscu, w tamtych miejscach, w tych firmach, które do tej pory powstały, więc to troszeczkę takie polskie narzekanie, że jak ktoś jest, to i tak jest źle, jak go nie ma, to jeszcze gorzej.
Mhm.
Natomiast ja się bardzo z tego cieszę, że Opole dalej jest takim miejscem, w którym inwestorzy się pojawiają.
Co ich przekonało do tego, żeby zainwestować w Opolu? Bo rozpatrywali podobno kilka lokalizacji w całej Europie.
Mówili oczywiście o dobrej obsłudze ze strony Urzędu Miasta, ale żeby się nie chwalić, to mówili o tym, że i miasto jest atrakcyjne, i rynek pracy ciekawy, i oczywiście teren inwestycyjny, który jest przygotowany, jest atrakcyjny i gotowy do zabudowy. Parę miesięcy temu w zasadzie rozpoczęli rozmowę, a w tej chwili przychodzi do wmurowania kamienia węgielnego, więc to dowodzi tego, że w Opolu dalej szybko i sprawnie obsługuje się inwestorów i w związku z tym nie ma żadnych problemów.
Mhm. Czy miało to znaczenie, że już mamy, że tak powiem, na swojej ziemi Polarisa, który rozpoczął produkcję, inwestor nie przyjechał do nich, popytał, jak tutaj się inwestuje, czy warto?
To na pewno miało istotnie duże znaczenie, bo wiem, że ci menedżerowie się znają, że byli przekonani dzięki temu, że to, co Urząd Miasta mówi, to, co jest też przedstawiane jako oferta miejska, jest wiarygodne.
Otworzyliśmy dla Polarisa też specjalną szkołę międzynarodową. To też z pewnością dowodziło naszej determinacji i dobrych intencji we współpracy z inwestorami. Więc myślę, że to są te elementy, które również się do tego przyłożyły.
Te 200 miejsc pracy, czy już pan sobie odliczył od wyborczej obietnicy stworzenia 2000 w trakcie tej kadencji?
Powiedzmy, to było pewna propozycja, natomiast jak uda się stworzyć 5000, też będę zadowolony. <laughs>
Udało się stworzyć oprócz tych 200 jeszcze jedno w wodociągach i kanalizacji ostatnio.
Udaje się tworzyć miejsca pracy w wielu różnych działaniach, natomiast w wodociągach nie wiem, żeby tworzono miejsce pracy. Natomiast szukano człowieka na pewno do pracy, zresztą w urzędzie również tam, gdzie szukamy, ogłaszamy konkursy, wybieramy fachowców. Na to stawiamy, jesteśmy chwaleni z różnych stron.
No i tylko to oczywiście kontrowersję przy WIK-u budzi to, że miejsce pracy znalazł, że tak powiem, członek Prawa i Sprawiedliwości, Arkadiusz Szymański.
Tak, to zdaję sobie z tego sprawę, zawsze będzie budzić kontrowersje. Jak członkowie Platformy znajdują, budzi kontrowersje PiSu, znajdują pytanie, czy członkowie partii politycznych powinni być bezrobotni. Z tego, co słyszałem od prezesa WIK-u, bo to prezes odpowiada za politykę kadrową i ja absolutnie nie zamierzam się mieszać w politykę kadrową poszczególnych spółek miejskich, to decydowały przede wszystkim doświadczenie, umiejętności.
Bo tak obserwując te konkursy, to dochodzimy do wniosku, że najlepszymi fachowcami w Polsce są politycy, bo oni zawsze mają największe kompetencje w każdym konkursie, w którym startują.
Nie, zatrudniliśmy już kilkanaście osób, jeżeli chodzi o Urząd Miasta, tam gdzie ja bezpośrednio odpowiadałem za zatrudnienia i stawialiśmy na osoby fachowe, kompetentne, z doświadczeniami, przechodzące często z innych bardzo ważnych, atrakcyjnych, dobrze płatnych miejsc pracy, więc myślę, że to dowodzi, że po prostu jesteśmy atrakcyjnym pracodawcą, o którego miejsce pracy, które stara się wiele osób.
Zbigniew Kubalańca z Platformy w komentarzach do tej sytuacji mówi, że no spłaca pan polityczne długi wobec PiSu.
Nie, to absolutna nieprawda, ja nie mam żadnych długów wobec żadnej partii politycznej, również wobec Platformy. Nie zwalniam ani nie zatrudniam również działaczy Platformy. Już wielu kolegów Zbigniewa Kubalańcy pracuje w ratuszu, a przecież ja ich nie zwalniam z pracy tylko dlatego, że są jego kolegami albo należą do Platformy Obywatelskiej. To jest błędne myślenie, to jest przedstawianie, rzeczywiście krzywdzenie często wielu ludzi tylko dlatego, że należą do partii politycznych, albo krzywdzenie innych, którzy też starają się o pracę, bo nie są z partii, a jednocześnie są potem posądzani o to, że znaleźli partię, bo znają partię, bo znają tego czy innego człowieka. Nie róbmy takiej szaleńczej wokół tego atmosfery. Ludzie będą szukać pracy i będą to działacze i partyjni, i niepartyjni. Ludzie będą znajdować pracę. Najważniejsze, żeby ocena ich pracy była bardzo dobra. Tutaj patrzę przez ten pryzmat tych osób, które zatrudniliśmy. Na razie jestem zadowolony. Myślę, że te efekty, które zakładaliśmy, ten styl działania, o którym mówiliśmy, te osoby się w to doskonale wpisują i myślę, że to powinno być podstawą oceny za rok, dwa, trzy, jak te osoby rzeczywiście pracują.
Festiwal piosenki polskiej nam się zbliża dużymi krokami. Już wiemy, jak on będzie wyglądał, jak będzie wyglądał udział miasta, czy też partycypacja w kosztach.
Wiemy, znam cały scenariusz festiwalu, 3 świetne dni koncertowe. Wszystkie będą pokazywane w telewizji ogólnopolskiej, oprócz tego będą jeszcze inne wydarzenia związane z festiwalem pokazywane w telewizji. Dopłacimy mniej niż w poprzednich latach. Uda nam się zorganizować dodatkowe imprezy pozafestiwalowe, obok festiwalowe, które będą skierowane do mieszkańców Opola, będą bezpłatne, będzie można na nie wejść, koncert rockowy, koncert hip-hopowy, oprócz tego wiele innych wydarzeń, cały tydzień z Festiwalem Polskiej Piosenki w Opolu.
Mhm. Porozumienie już jest podpisane z telewizją?
23 najprawdopodobniej kwietnia, czyli w przyszłym tygodniu, powinniśmy takie porozumienie już podpisać, warunki finansowe i wiele innych rzeczy już gotowe.
I jakie to są warunki finansowe, ile Opole będzie musiało zapłacić telewizji?
Będzie to mniej niż w poprzednich latach, o gdzieś około 1/3. Nie chcę jeszcze ostatecznych deklaracji składać, natomiast my też zainwestujemy część z tych pieniędzy w te wydarzenia okołofestiwalowe skierowane bezpośrednio do mieszkańców Opola. Wspólnie z telewizją jesteśmy przekonani co do tego, że warto działać w tym kierunku, żeby festiwal nie tylko zaczynał się i kończył w amfiteatrze, ale żeby całe miasto żyło, oddychało tym festiwalem przez wiele dni.
I ten koncert rockowy i hip-hopowy to będą darmowe imprezy?
Będą darmowe dla wszystkich chętnych, otwarte, bardzo atrakcyjne gwiazdy, znane Opolanom, troszeczkę mniej znane, wiele powrotów po latach na koncercie rockowym, więc myślę, że będzie świetna zabawa. Zresztą to będą pikniki całodzienne, nie tylko koncerty, koncerty na sam wieczór.
Mhm. I jest szansa na to, że telewizja te wydarzenie pokaże?
Nie, myślę, że raczej mała, może w któryś z kanałów takich formatowanych, TVP Rozrywka czy Kultura. Natomiast nam przede wszystkim zależało na tym, żeby Opolanie dobrze się bawili i nie mieli wrażenia, że uczestniczą w festiwalu tylko przez to, że siedzą przed telewizorem i oglądają amfiteatr w telewizji.
Mhm. Pan weźmie udział w którymś z tych koncertów? Czy będzie pan raczej siedział w loży <laughs> jako widz?
Znaczy występować nie będę. <laughs> Występować nie będę, niestety talentu muzycznego nie mam. Natomiast oczywiście jako mieszkaniec przyjdę i będę się bawił.
W rytmach bardziej rockowych czy hip-hopowych?
Jedne i drugie są ciekawe.
Dobrze, czy będzie też Opole miało wpływ na jeden z dni, które festiwalowych na deskach amfiteatru, tak jak to miało kilka lat temu wstecz, od początku do...
Współuczestniczymy w dyskusji o programie, o gościach, aczkolwiek to jest taka działka, która przede wszystkim należy do reżysera, do producenta. Nie chcemy w to bezpośrednio ingerować. Zależało nam natomiast na tym, żeby te 3 dni były w telewizji, żeby były fajne, sympatyczne, jeżeli chodzi o program, żeby się miło oglądało i z tego, co telewizja zapowiada, to będą 3 dni, 3 bardzo bogate wydarzenia.
Kiedy ten festiwal?
Drugi tydzień czerwca.
Dziękuję bardzo, czekamy w takim razie. Moim gościem był Arkadiusz Wiśniewski, prezydent Opola. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.